Wolf Messing to postać owiana aureolą tajemniczości i mistycyzmu, która pozostawiła po sobie więcej pytań niż odpowiedzi. Nazywano go człowiekiem z przyszłości, przewodnikiem między światami, ale był zaskakująco ostrożny, jeśli chodzi o temat śmierci. Nie tylko unikał rozmów o życiu pozagrobowym, podkreślał, że świat zmarłych nie jest dla żywych, a każdy, kto próbował zajrzeć tam nieproszony, ryzykował zniknięcie na zawsze. Nie przeszkadzaj tym, którzy odeszli, mówił, jeśli chcą, sami przyjdą. Dlaczego człowiek, który według naocznych świadków posiadał fenomenalne moce, tak bardzo bał się poruszyć temat, który filozofowie, mistycy i naukowcy starali się rozwikłać przez wieki? Być może dlatego, że wiedział coś, czego inni nie wiedzieli. Albo czuł, a jego wrażliwość wykraczała poza ludzką normę. Pod koniec życia zaczął słyszeć głosy, które brzmiały, jakby pochodziły z innego wymiaru. Należały do tych, których już nie było na tym świecie. Nie jestem pewien, czy to naprawdę oni, zwierzył się bliskim mu osobom. Być może były to jego wspomnienia, być może psychika zmęczonego starca. Ale znając potęgę jego umysłu, trudno odrzucić myśl, że naprawdę mogło to być coś innego. Dotknięcie krawędzi, której przez całe życie starał się nie przekraczać. Jeden z najsłynniejszych incydentów potwierdzających tę stronę jego daru miał miejsce podczas przemówienia, które wygłosił w małym audytorium. Mężczyzna z publiczności zapytał o swojego ojca, który zginął podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. W tym czasie Messing nie odpowiedział bezpośrednio. Ale kilka dni później sam odnalazł mężczyznę i powiedział: twój ojciec prosi o pokój. Chcę, żebyś go odnalazł. Wskazał wioskę, o której istnieniu nikt, łącznie z samym mężczyzną, nie wiedział. Mężczyzna udał się tam i rzeczywiście znalazł nazwisko swojego ojca na płycie masowego grobu. Skąd Messing o tym wiedział? Jak wyczuł wezwanie zmarłego? Nikt nie wie. Co nie mniej zadziwiające, Messing przewidział własną śmierć, dzień, godzinę, a nawet scenerię, w której opuści ten świat. Wiedział dokładnie, kiedy jego czas dobiegnie końca i spokojnie powiedział o tym swoim uczniom. Mówił, że każdy człowiek ma swój kluczowy moment, pewną granicę, po której interwencja nie ma już sensu. I jeśli to przychodzi do ciebie, nie musisz walczyć. Trzeba to zaakceptować. Być może dlatego przez całe życie z takim pietyzmem podchodził do tematu śmierci, bo wiedział, że za tą granicą nie jest pustka, ale coś wielkiego i niezrozumiałego, gdzie można pójść tylko raz. I już na zawsze. Ten dar nazywał swoim osobistym przekleństwem. Przez całe życie Wolf Messing mierzył się z nieznanym, widział przeznaczenie, przeczuwał kłopoty, potrafił czytać w myślach i przewidywać przyszłość, ale jednocześnie nosił w sobie głębokie poczucie niepokoju. Było to szczególnie dotkliwe w ostatnich dniach jego życia. W przeddzień śmierci Messing spędził noc samotnie, odrzucając ofertę przyjaciół i studentów, by z nim zostali.
Muszę być sam, powiedział, muszę odbyć ważną rozmowę. Z kim dokładnie zamierzał porozmawiać, pozostaje tajemnicą. Mógł to być wewnętrzny dialog, rozmowa z Najwyższym, a może z tymi, którzy już odeszli. Ale odpowiedź na to pytanie Messing zabrał ze sobą. Rano, gdy został zabrany do szpitala, lekarze i krewni zauważyli, że stał się inny. Nie było w nim niepokoju ani bólu, tylko głęboki spokój. Jego oczy wyblakły, głos stał się ledwo słyszalny, jakby w jego ciele pozostał tylko cień wielkiego człowieka. Operacja zakończyła się sukcesem, ale kilka dni później jego nerki zaczęły szwankować. Wydawało się, że ciało po prostu postanowiło odejść. Przed śmiercią Messing napisał krótką notatkę. Dzisiaj odejdę. Nie będzie bólu. I rzeczywiście, odszedł cicho, niemal niezauważalnie. Wolf Messing nie uważał śmierci za koniec. Często powtarzał, że śmierć to drzwi prowadzące do innego świata, do którego udaje się dusza. Ale ostrzegał też, nie powinieneś szukać tego świata przedwcześnie. Jeśli spróbujesz tam zajrzeć przedwcześnie, możesz stracić wszystko, co masz i nigdy nie wrócić. Słowa te powtarzał swoim uczniom jak mantrę. Nawet po śmierci żony Messing nie mówił o niej w czasie przeszłym. Nadal odnosił się do niej tak, jakby właśnie weszła do innego pokoju. Był to jego sposób na utrzymywanie kontaktu bez naruszania granic między światami. Ale zawsze podkreślał, że życie jest wyjątkowym doświadczeniem, którego nie można zastąpić ani powtórzyć. Wszystko, co czeka nas poza nim, pozostaje tajemnicą, której nie należy próbować przedwcześnie. Być może wiedział znacznie więcej niż mówił. Być może jego ostrzeżenia nie były tylko filozoficznymi rozważaniami, ale wiedzą zdobytą dzięki zdolnościom, których nigdy w pełni nie zrozumieliśmy. Co Wolf Messing pozostawił nam w spadku? Nie tylko historię o jego niesamowitych zdolnościach i zdumiewających przewidywaniach. Pozostawił ważne ostrzeżenie. Istnieje świat, który jest ukryty przed wzrokiem, a wejście do niego bez powodu jest niebezpieczne. To był jego testament dla żyjących, aby pamiętać, że naszym głównym zadaniem nie jest poszukiwanie zaświatów, ale nauczenie się życia tutaj na tym świecie z miłością, współczuciem i świadomością. Ale według jasnowidza ludzie przychodzili do niego nie tylko po radę. Przychodzili do niego z prośbami, nadzieją, wiarą w cud. Kiedy ktoś podziwiał jego dar i powiedział, że jest zazdrosny, sam Wolf Messing gorzko odpowiedział, nie masz pojęcia, komu zazdrościsz. Czy można zazdrościć skazańcowi? Mój talent nie jest darem, jest ciężarem. Skazaniec ma szansę uciec. Ale jak można uciec od samego siebie?
W ten sposób opisał swój talent, jako ciężkie brzemię, od którego nie można uciec. Messing był postrzegany jako ktoś więcej niż tylko człowiek, który potrafił czytać w myślach. Uważano go za jasnowidza, proroka, któremu wierzono bezwarunkowo. Sam jednak niejednokrotnie przyznawał, czasem widział to, czego lepiej byłoby nigdy nie wiedzieć, a dla ratowania innych zmuszony był mówić nieprawdę nawet najbliższym. Stało się dla mnie jasne, że przede mną złodziej, ale nauczyłem się czegoś innego, powiedział, sugerując, że prawda jest czasami bardziej destrukcyjna niż kłamstwa. Kiedy Wolf Messing mieszkał jeszcze w Polsce, został poproszony o pomoc przez księcia Adama Czartoryskiego, wpływowego i szanowanego człowieka. Książę zgubił cenną broszkę i choć był gotów zapłacić Messingowi dwadzieścia pięć procent jej wartości, dużo bardziej zależało mu na tym, by nie oskarżać niewinnego człowieka. Czartoryski zdawał sobie sprawę, że jeśli pójdzie na policję, podejrzenia padną na cały personel, a nie chciał rzucać cienia na ludzi, którzy mogą nie być niczemu winni. Mimo swojej szlacheckiej pozycji, książę był człowiekiem życzliwym. Aby nie wzbudzać podejrzeń, Messing został przedstawiony jako artysta. Chodził więc po zamku całymi dniami ze szkicownikiem i ołówkiem, udając, że szkicuje wnętrza, a tak naprawdę podsłuchując myśli innych. Obserwował, patrzył, słuchał. Ten dzień był dla niego prawdziwym sprawdzianem. W myślach służby wyłapał nie tylko niepokój, strach i podejrzliwość, ale także rzeczy, o których nikt nie odważyłby się powiedzieć. To właśnie tego dnia Messing w pełni zdał sobie sprawę, jak trudno być tym, który wie, bo prawda nie zawsze przynosi ulgę. Ale zamiast szkicować pokoje i komnaty zamku, Wolf Messing ostrożnie i dyskretnie zapisywał myśli służby w swoim albumie. Myśli te były różne, niespokojne, niespokojne, przestraszone, a czasem tak nieprzyzwoite, że twarz jasnowidza pokryła się kolorem. Nie osądzał, obserwował, analizował, wczytywał się w te wewnętrzne głosy. Dzień zbliżał się ku końcowi i wszystko wydawało się iść na marne, ale w ostatniej chwili do zamku przybyła księżna Maria Czerska w towarzystwie młodej służącej. Gdy tylko Messing napotkał jej spojrzenie, natychmiast zrozumiał, jego poszukiwania dobiegły końca. Stało się dla mnie jasne, że mam przed sobą złodziejkę, przyznał później. Ale to nie było wszystko. Wyłapał jeszcze jedną rzecz. Myśli dziewczyny kipiały od wyrzutów sumienia, niepokoju i gorzkiego użalania się nad sobą. Ona nie jest zła. Weszła w to w desperacji, powiedział Wolf. Okazało się, że ojciec dziewczyny był ciężko chory, a wszystkie oszczędności rodziny poszły na jego leczenie. Kiedy w domu nie było ani grosza, postanowiła ukraść, mając nadzieję, że w jakiś sposób uratuje swoją rodzinę.
Ale już następnego ranka po kradzieży poczuła dręczące wyrzuty sumienia. Widziała, jak cały zamek został wywrócony do góry nogami w poszukiwaniu broszki, jak podejrzenia zawisły nad wszystkimi. I wtedy zdała sobie sprawę, że nie da się już zwrócić klejnotu niezauważonym. Gdyby broszka została nagle znaleziona w czyimś pokoju, zrujnowałoby to niewinną osobę. Dziewczyna nie wiedziała, co robić. Jej wyznanie poruszyło Messinga. Obiecał jej pomóc i zaplanował, że będzie to wyglądało tak, jakby sam znalazł broszkę za pomocą swoich mocy. Wymyślił genialny, ale delikatny plan. Broszkę należało podłożyć w miejscu, które wyglądałoby na przypadkowe, ale nie wzbudzało podejrzeń. Wkrótce znaleziono odpowiednią opcję. W zamku służył mężczyzna, który miał syna ze specjalnymi potrzebami rozwojowymi. Chłopiec często bawił się samotnie w opuszczonych częściach zamku. Messing uzgodnił z pokojówką, że dyskretnie zostawi broszkę tam, gdzie dziecko może ją znaleźć. A potem wszystko poszło zgodnie z planem. W ciągu kilku godzin Messing przeprowadził poszukiwania, skoncentrował się, dokonał przepowiedni i broszka rzeczywiście została znaleziona. Książę był zdumiony, zachwycony i nawet nie zadawał zbędnych pytań. Złodziejka pozostała nieznana, a jej rodzina niezhańbiona. Sam Messing nigdy więcej nie opowiedział tej historii publicznie. Tylko raz, wspominając tamten dzień, powiedział cicho: czasami prawda nie leczy, ale zabija. Czasami kłamstwo jest jedynym sposobem na uratowanie czyjejś duszy. Czartoryski był człowiekiem szlachetnym, ale surowym. Wolf Messing rozumiał, gdyby wina dziewczyny wyszła na jaw, książę nie oszczędziłby nawet nieszczęsnej służącej. A przecież dziewczyna nie była bezwzględną złodziejką, tylko potknęła się, wiedziona rozpaczą. Messing postanowił więc uchronić ją zarówno przed prawdą, jak i karą. Aby inscenizacja wyglądała przekonująco, umieścił broszkę w pysku wypchanego niedźwiedzia, który stał w jednym z ciemnych zakamarków zamku. Obok umieścił drobne przedmioty, srebrny naparstek, starą łyżeczkę, małą broszkę, aby wyglądało to jak ukryty skarb dziecka. Osoba o niestabilnym umyśle naprawdę mogłaby stworzyć taką kolekcję. Gdy wszystko było gotowe, Wolf poinformował księcia, że dokonał odczytu jego myśli i zobaczył obraz niedźwiedzia. Spójrz tam, powiedział, coś wzywa mnie w jego kierunku. Książę podszedł, podniósł pysk podobizny i zamarł. W środku leżała jego broszka. Podążając za nią, zauważył inne drobiazgi i od razu wszystko zrozumiał. Czy to nasz Adaśko, syn mojego sługi?
Wykrzyknął, a Messyn tylko w milczeniu skinął głową. Czartoryski odetchnął z ulgą. Co za szczęście, że w moim domu nie ma złodziei. Panie Messyn, nie tylko zwróciłeś mi klejnot, przywróciłeś mi wiarę w ludzi. Wdzięczny książę wręczył jasnowidzowi hojną nagrodę, złote monety w aksamitnym woreczku. Messyn przyznał jednak później, ta nagroda była warta zaledwie jeden procent samej broszki, cała była wysadzana diamentami. Najbardziej uderzyło go to, że tak drogi przedmiot był przechowywany w otwartej szufladzie, jakby nikt nie przewidział możliwości kradzieży. Nic dziwnego, że stała się pokusą, pomyślał. Nawet najbardziej prawy człowiek może ulec pokusie. Nie bez powodu główna modlitwa mówi, nie wódź nas na pokuszenie. Minęło kilka lat. Pewnego dnia, idąc ulicą w Warszawie, Wolf zobaczył kobietę sprzedającą kwiaty. Jej twarz wydała mu się znajoma. To była ona, ta sama służąca. Na twarzy spokój, w oczach wdzięczność. Dziewczyna zauważyła Messinga, uśmiechnęła się, ale nie podeszła. I wtedy zrozumiał. Nie zapomniała, ale zdała sobie sprawę, że już zrobił dla niej najważniejszą rzecz. Uratował jej duszę i dał szansę na rozpoczęcie wszystkiego od nowa. Podczas jednego z moich wystąpień od razu ją rozpoznałem. Tę samą służącą, dla której dobra posunąłem się kiedyś do oszustwa, by uratować jej życie i los. Siedziała w drugim rzędzie, skromnie, niemal niewidocznie, z ogromnym bukietem róż na kolanach. Oczy jej błyszczały dobrocią i spokojem. Nie było już w nich tego niepokoju, który widziałem niegdyś w zamku księcia Czartoryskiego. Po występie podeszła do mnie, wręczyła mi bukiet, podziękowała za wszystko, krótko, dyskretnie i natychmiast wyszła, nie zostawiając adresu ani kontaktów. Nie miałem czasu jej przesłuchiwać, ale zrozumiałem najważniejsze. Dobrze jej się powodziło. I to było dla mnie ważniejsze niż jakiekolwiek słowa. Bardzo przyjemnie było zdać sobie sprawę, że wtedy, w tym starożytnym zamku, podjąłem właściwą decyzję. Decyzję podyktowaną nie tylko rozumem, ale także moim sercem. Jakie dziwaczne sztuczki potrafi spłatać życie. To nie był jedyny raz, kiedy musiałem skłamać. Czasami kłamstwo jest jedynym sposobem na uratowanie człowieka. Tak stało się z moim bratem Berlow, który naiwnie zaangażował się w oszustwa. Aby wyciągnąć go z kłopotów, musiałem oszukać śledztwo, przedstawić fałszywe fakty, postąpić wbrew prawdzie, ale po to, by uratować drogiego człowieka. Nie jestem z tego dumny, ale też tego nie żałuję. Są chwile, kiedy prawda może stać się wyrokiem, a kłamstwo może być jedynym ratunkiem. Było to szczególnie trudne w latach wojny.
Dziesiątki ludzi przychodziło na moje przemówienia, desperacko szukając odrobiny nadziei w moich słowach. Pytali o synów, mężów, braci, którzy poszli na front i nie wrócili. Wiedziałem, że wielu z nich już nie żyje, ale mówiłem im, matkom, żonom, że ich bliscy żyją, że wkrótce wrócą. Bo jedyną rzeczą, która trzymała te kobiety przy życiu, była nadzieja. Czy miałem prawo odbierać im tę ostatnią rzecz? I nawet jeśli później dowiedziały się prawdy, obraziły się, obwiniały mnie. Ale w tym momencie nie potrzebowały wiedzy, ale wiary. Jak mogę, powiedziałem moim przyjaciołom, spojrzeć w oczy mojej matki i powiedzieć, że jej jedyny syn odszedł. Czasami wydawało mi się, że moja dusza przerzędza się od takiego napięcia. Ale często przypominałem sobie starą mądrość: złe wieści mogą poczekać. W końcu kłamstwo wypowiedziane w imię miłości i miłosierdzia może być bardziej prawdziwe niż najdokładniejsza informacja bez współczucia. Mit Wolfa Messinga, wielkiego hipnotyzera i jasnowidza, jest jednym z rzadkich przypadków, gdy historia pojawienia się legendy jest znana tak dokładnie. Jego wizerunek, niczym samodzielnie stworzony kanon, zrodził się nie tylko z plotek, ale z czynów, które pozostawiły ślad w duszach ludzi. Każdy, kto choć raz usłyszał jego słowa lub spotkał się z jego spojrzeniem, czuł, ten człowiek naprawdę widzi więcej niż inni. Ale co najważniejsze, czuje głębiej. I to właśnie ocalił, nie supermoce, ale człowieczeństwo. Wspomnienia artysty, napisane przez dziennikarza Komsomolskiej Prawdy Walentina Chwastunowa, zostały opublikowane w czasopiśmie Nauka i Religia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, w czasach, gdy każde słowo, które trafiło do druku, podlegało ścisłej ideologicznej i redakcyjnej cenzurze. Niemniej jednak publikacja nie była tylko literacką fantazją autora, ale raczej starannie skalibrowanym obrazem, mającym na celu utrwalenie w umysłach obywateli radzieckich pewnego mitu korzystnego dla władz. A mit ten, mit tajemniczego człowieka Wolfa Messinga, telestety, hipnotyzera i, według plotek, nieoficjalnego doradcy Stalina, okazał się bardzo poszukiwany. Możemy z dużą dozą pewności założyć, że sam Wolf Messing, którego wspomnienia rzekomo stanowiły podstawę artykułu, albo rzeczywiście uczestniczył w ich pisaniu, albo przynajmniej zatwierdził materiał. I jest to całkiem logiczne. W końcu dlaczego artysta specjalizujący się w czytaniu w myślach i telepatii miałby opierać się tak potężnemu wsparciu reklamowemu? Przed publikacją tych wspomnień Messing, mimo że występował od lat dwudziestych dwudziestego wieku, nie był powszechnie znany, zwłaszcza poza wąskim kręgiem artystów, którzy byli fanami hipnozy. Publikacja w Science and Religion była punktem zwrotnym.
Twierdzono w niej, że Messing spotkał się z Einsteinem, omawiał zjawiska psychiczne z Freudem, wszedł na Kreml, by zobaczyć się ze Stalinem bez przepustki, otrzymał sto tysięcy rubli w kasie oszczędności na czystej kartce papieru, a wszystkiemu temu towarzyszyła atmosfera tajemniczości podsycana twierdzeniami o jego nierozpoznanym, ale wszechmocnym darze. Radzieckiemu czytelnikowi oferowano obraz człowieka stojącego gdzieś pomiędzy nauką a cudem, między rzeczywistością a magią, ale, i to jest ważne, nie wykraczającego poza ideologicznie dopuszczalne granice. Nie należy zapominać, że w czasach Związku Radzieckiego, zwłaszcza w latach pięćdziesiątych, zainteresowanie hipnozą, magią i czytaniem w myślach było wykorzystywane jako narzędzie propagandy. Iluzjoniści, hipnotyzerzy i magiki chętnie wychodzili na scenę, często towarzysząc swoim występom wykładami o charakterze antyreligijnym, co opisał na przykład Michał Bułhakow w Mistrzu i Małgorzacie. W tym kontekście pojawienie się wspomnień Messinga w czasopiśmie Science and Religion staje się logiczne. Cud, przedstawiony jako zjawisko w ramach naukowej parapsychologii, był przeciwny religijnemu mistycyzmowi. Sceptycy twierdzą, że czytanie w myślach Messinga było wynikiem subtelnej obserwacji, umiejętności odczytywania mikroruchów, wyrazu twarzy, intonacji. I w tym kontekście historie opowiedziane we wspomnieniach wyglądają bardziej jak starannie choreografowane opowieści, których celem nie jest dokumentacja, a stworzenie legendy. Ale nawet w tej formie pozostawiły niezatarty ślad w masowej świadomości. A legenda, jak wiemy, czasami żyje dłużej i jest ważniejsza niż suche fakty. Wizerunek medium w Związku Radzieckim okazał się nieoczekiwanie użytecznym narzędziem w walce ideologicznej, ale nie z przesądami czy pseudonauką, lecz głównie z religią. Zamiast demaskować sztuczki i manipulacje stworzone przez samego Messinga lub jego literackiego współautora Chwastunowa, ideolodzy antyreligijnej propagandy wykorzystywali jego wizerunek jako naukowo potwierdzony dowód na istnienie jakichś ukrytych ludzkich zdolności, podkreślając, że religia jest rzekomo bezużyteczna, podczas gdy radziecka parapsychologia jest prawdziwą potęgą. W tym kontekście legenda Messinga okazała się nie tylko akceptowalna, ale i opłacalna. Zupełnie proste sztuczki, często z wcześniej zaaranżowaną rośliną na widowni, jak praktykował sam Messing, były postrzegane przez radziecką publiczność jako coś nadprzyrodzonego. Powód? Prosty. Jeśli historia jest drukowana, zwłaszcza w oficjalnej publikacji, oznacza to, że została ocenzurowana, a zatem zweryfikowana. W oczach przeciętnego człowieka czyniło to każdą legendę faktem. A ta warunkowa pieczęć zatwierdzenia przez państwo nadała mitowi o Wolfie Messingu szczególną wagę i legitymizację.
Tak więc mit ten zakorzenił się, dając początek całej serii drugorzędnych legend, które narodziły się już w czasach sowieckich. Idea hipnozy jako magicznej, naukowo niewytłumaczalnej zdolności stała się stabilna, zastępując rozumienie hipnozy jako ograniczonego, ściśle medycznego narzędzia, mającego zastosowanie tylko w wielu przypadkach terapeutycznych. Dopiero w X X wieku nastąpiło przewartościowanie. Opinia publiczna zaczęła coraz częściej zadawać pytanie, czy istnieje choć jeden dokument potwierdzający wyczyn Messinga. Odpowiedź była rozczarowująca. Wszystkie głośne historie, w tym legendarna scena, w której Wolf rzekomo otrzymał w kasie oszczędności sto tysięcy rubli na czystej kartce papieru, po bliższym przyjrzeniu się nie wytrzymują krytyki. Sądząc po nieścisłościach w opisie ówczesnych procedur bankowych, staje się jasne, że autor albo nigdy nie spotkał się z wydawaniem dużych kwot, albo po prostu skomponował tę historię w duchu fikcji. I okazuje się, że mit Messinga zbudowany jest nie tylko na sugestii, ale także na całkowitym braku weryfikacji dokumentalnej. Wszystko, co o nim wiemy, to powtórzenia słów innych ludzi, oprawione we wspomnienia, w których jedna legenda potwierdza drugą. A jednak, bez względu na to, jak te historie są obalane, żyją dalej. Ponieważ ludzie potrzebują cudów. Nawet jeśli są one tworzone w biurze redaktora i przekazywane pod pieczęcią autentyczne. Stalin najprawdopodobniej nawet nie podejrzewał istnienia Messinga, a historia o tym, że Hitler rzekomo wyznaczył nagrodę za jego głowę, wygląda na absolutną fikcję. Zwłaszcza, że artysta dowiedział się o nagrodzie wyłącznie telepatycznie, od samego Hitlera i oczywiście nie mógł o tym nikogo poinformować. Wyjaśnia to dziwny fakt, dlaczego nagrody tej nikt nigdy oficjalnie nie ogłosił i nie próbował zdobyć. Poza samym Messingiem nikt o niej nie wiedział. A on oczywiście zbyt wysoko cenił swoją głowę, by sprawdzić jej wartość w praktyce. Jeśli sięgnąć głębiej, staje się jasne, że fikcją była nie tylko legenda o jego niesamowitych zdolnościach, takich jak czytanie myśli przypadkowych osób bez pomocy zasadzonych widzów czy tajne spotkania z głowami państw, ale także sam Wolf Messing jako postać historyczna. W przedwojennych źródłach europejskich nie znaleziono żadnych informacji o takiej osobie, zanim w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wydano sowiecki paszport na nazwisko Wolf Grigoriewicz Messing. Badania polskiej prasy, plakatów i katalogów iluzjonistów działających w międzywojennej Europie nie zawierają ani jednej wzmianki o hipnotyzerze lub magiku o nazwisku Messing. Skłoniło to wielu badaczy do przypuszczeń, że Wolf Messing to nazwisko, które pojawiło się na radzieckiej scenie i że to właśnie tu, w Z S R R, skonstruowano postać genialnego telepaty, hipnotyzera i jasnowidza.
A skonstruowano ją bardzo wygodnie. Nikt nie mógłby sprawdzić opowieści o tym, jak Messing zabłysnął w Europie, gdyby nie zachowały się dowody na jego wcześniejszą egzystencję w Polsce i Niemczech. Wszystko, co wiemy o jego życiu przed emigracją, to jego opowieści, niepotwierdzone ani przez archiwa, ani przez świadków. Tak więc prawdziwy fenomen Messinga nie polegał na jego paranormalnych zdolnościach, ale na niezwykle udanym stworzeniu mitu, który dzięki ideologicznemu i medialnemu wsparciu w Z S R R zakorzenił się w masowej świadomości i żyje do dziś.